Masyw Olimpu, część pierwsza. Schronisko Spilios Agapitos, Skala. Nasza podróż zaczyna się na lotnisku w Salonikach, gdzie odbieramy wcześniej zarezerwowany samochód. Do parkingu Prionia, skąd zaczniemy podejście, mamy około stu trzydziestu kilometrów. Zbliżając się do celu, podziwiamy coraz bardziej widoczny masyw Olimpu. Na parking docieramy szesnasta trzydzieści. Dopakowywujemy do granic możliwości plecaki i ruszamy w stronę schroniska.
Jeszcze mam tasiemkę. Jeszcze buty i kask. Ty już się podpiąłeś? Dlaczego ty masz tak mało? O, nie wiedziałem, nie wiedziałem, gdzie wodę wsadzić, ale już wiem. Dziękuję. Gdzie masz swój plecak? Będzie dodawać jak dmuch.
Olimp to najwyższy masyw górski w Grecji, położony między północną a środkową częścią kraju nad Zatoką Termajską. Jego najwyższy szczyt Mitikas, który jest głównym celem naszej wyprawy, wznosi się na wysokość dwa tysiące dziewięćset osiemnaście metrów nad poziomem morza.
Co? Nie było podpisane.
Z parkingu Prionia do schroniska mamy około siedmiu kilometrów i aż tysiąc metrów przewyższenia, więc szlak pnie się mocno w górę. Około godziny dwudziestej docieramy pod schronisko. Już z oddali słychać, że tętni ono życiem. Schronisko Spilios Agapitos stoi na rozległym tarasie skalnym w otoczeniu sosen na wysokości dwa tysiące sto metrów nad poziomem morza. Było to pierwsze greckie schronisko w masywie Olimpu. Budowa została ukończona w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Wówczas mieściło dwadzieścia pięć osób. Na dzień dzisiejszy, po wielu przebudowach, oferuje sto dziesięć miejsc noclegowych. My jednak wybieramy opcję pola namiotowego.
Czy ten, jakby przyszedł niedźwiedź nas zjeść?
Nas zje.
Dobrze, że mamy ten materac.
Nie sprawdzając, o której jest wschód słońca, nastawiamy budziki na czwartą dwadzieścia i budzimy się jeszcze o zmroku. Mimo to pakujemy się i o piątej wyruszamy, mając nadzieję, że szybko się rozjaśni.
Kawałek, nie martw się, wytnie się.
Piąta czterdzieści rozjaśnia się, lecz niepokoją nas, a może tylko mnie, ciemne chmury napływające na masyw. Jak się później okaże, Zeus będzie dla nas łaskawy. Im wyżej jesteśmy, tym krajobraz staje się bardziej surowy. Skała wypiera zieleń, grunt staje się kamienisty i sypki.
Chyba się tam widziałem takiego czarnego. Jest tutaj cudownie po prostu.
Rafał, mogliśmy się na tym płaskorzeźu rozpieprzyć.
No.
Myślę, że ktoś
O.
Droga dłuży się w nieskończoność, ale widoki rekompensują cały trud, a chmury, których tak się obawiałem, dodają niesamowitego uroku.
Siódma trzydzieści. Docieramy na szczyt Skala, położony na wysokości dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. Cel naszej wyprawy Mitikas prezentuje się nam w całej okazałości. To stąd zaczniemy główne podejście.
Tak, Dominik, tam jest, tam jest nasze zejście. A tędy musimy zejść tutaj w dół, żeby na Mitikas wejść.
Coś ty.
No tam się schodzi, później przechodzimy tamtędy.
To musimy zrobić przerwę.
No i tamtędy. Tak, tak.
Zapraszamy na część drugą naszego filmu zatytułowaną Mitikas.